Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj film o nowych mieszkańcach mojego akwarium. Niestety nie udało mi się zamówić tych rybek, których wcześniej Wam opisywałem. Jednakże kolcobrzuch został, a te, które wybrałem, myślę, że też będą bardzo interesujące. Jak widzicie, przesyłka dotarła dosyć dobrze zabezpieczona. Zamawiający dorzucił nawet element grzejny, żeby rybki przetrwały w czasie transportu. Jest w pudełku 4 woreczki i 3 z tymi nowymi rybkami, czwarty był kolcobrzuch jako oddzielny. Przystąpiłem do aklimatyzacji rybek. Każdy woreczek przeniosłem do akwarium, pozostawiając na kilka dobrych minut, po to tylko, aby woda w woreczkach nabrała podobnej temperatury co w akwarium. Jak możecie zauważyć, rybki są bardzo żywe, ruszają się, praktycznie nic im się nie stało w czasie transportu. Ostatni woreczek z kolcobrzuchem też starannie wyjąłem i włożyłem do akwarium, sprawdzając, czy nic mu się nie stało. Jednak przeżył podróż. Myślę, że wszystkie rybki są zdrowe. Jak widać, nic im się nie powinno stać. Po określonym czasie przystąpiłem do przenoszenia rybek już do pojemniczka i będę dodawał wodę z akwarium, żeby ryby już pomału przyzwyczajały się do warunków panujących w nowym domu.
I tak robię z każdym woreczkiem, aż do momentu, kiedy będę dolewał wody. Nie zawsze się to udaje, jak widzicie, woreczki czasami się wyślizgują, ryby się trochę płoszą, ale myślę, że po jakimś czasie się ustabilizuje i się troszeczkę uspokoją. Po wyjęciu wszystkich pojemniczków z akwarium i przełożeniu do mojej kuli, wypuściłem wszystkie rybki i rozpocząłem procedurę dolewania wody. Oczywiście kolcobrzucha przeniosłem do jeszcze innego pojemniczka. On jest bardzo płochliwy. Myślę, że to będzie dla niego bezpieczniejsze, niż jakbym miał wrzucić go z tamtą ilością rybek. Teraz pokażę Wam go, jak będzie wyglądał w całości, ale dalej najpierw doleję mu odrobinę wody, żeby już się zaczął aklimatyzować.
Czynności te powtarzam trzykrotnie. Myślę, że już po dodaniu wody po raz trzeci można przystąpić do wyławiania rybek i wpuszczania ich do akwarium. Myślę, że po takim zabiegu rybki o wiele łatwiej przystosują się do życia w moim akwarium. No i chwila wyławiania rybek. Zaczynam od kolca brzucha. Jak widzicie, bardzo ładnie mi się dał złapać i przenoszę go do mojego dużego akwarium. Jak widać, zaczął sobie pływać w nowym, wielkim mieszkanku. Teraz przyszła kolej na moje rybki. Oczywiście to nie jest takie proste wyłapać je z takiego pojemnika, a jednocześnie nagrywać, ale jak widzicie, pomału, mniejszymi krokami udaje mi się wyłapać te rybki i wpuścić je do akwarium. W sumie zakupiłem 30 tych rybek, a jest to brzanka wysmukła.
Jak widzicie, jest to troszeczkę <laughs> męczące, dlatego postanowiłem odstawić kamerę i spróbować złapać je troszeczkę w inny sposób, żeby było łatwiej i szybciej je przenieść z tego pojemnika do akwarium. Nawet zacząłem używać już w pewnym momencie dwóch siateczek, bo rybki uciekały mi i ciągle był problem z ich wydobyciem.
Trochę czasu to zajęło, ale w końcu dotarłem do finiszu i wszystkie rybki znalazły się w akwarium. Jak widzicie, nowe rybki już wpuszczone. Dają fajny kontrast do moich zielonych roślin. Myślę, że z czasem zaczną się jeszcze bardziej wybarwiać. Na razie są w szoku i są takie trochę blado-czerwone, ale myślę, że z czasem będą bardzo ładne. Także dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Zapraszam do subskrypcji. Dajcie łapkę w górę, ewentualnie komentarz, czy Wam się to podobało. I zapraszam na kolejne filmy na moim kanale.